Hej, hej, hej. Siemanko. Lecimy kurwa z koksem. What? O mama. O. Bo ja nie widzę ogółem. Czy ja mam na żywo? A czemu? Ja nie wiem. Ja nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. No jest TomXX, jest TomXX. I czemu to nie chodzi, widzowie? No i czemu to nie chodzi? O. Jest, chodzi. No i czemu to nie chodzi? O. Jest, chodzi. Czemu to nie chodzi? O. Jest, chodzi. Czemu to nie chodzi? O.
No i co, kurwa, będzie to chodzić, czy nie będzie, kurwa? Chyba będzie. Zaraz sobie polecimy z jakimś skrzydłowym, kurwa. Tak nie może być. Kurwa, będzie to chodzić, czy nie będzie do chuja? Deathmatcha sobie odpalimy, widzowie. Lecimy z deathmatchem. No, zmienię sobie jeszcze ustawienia na niższe, bo kurwa będzie ciężko. 4 na 3. Zastosuj zmiany. O, teraz to będzie luks, kurwa, jak to mówią. Dobra. 50p. Dobra. Odpalimy sobie. Ej, jak jest tu ktoś, to napiszcie na czacie. Proszę. Bo ja chcę. Napiszcie, jak to widać całe ten. Wszystko tego, kurwa. I podobno są dwie osoby. What?
Czy to widać, czy to nie widać? Dajcie znać, widzowie, dajcie znać. I piszcie na top czacie, bo top chat jest top. Kurwa. Oh. Piszcie na top czacie, jak coś. Ja pierdolę, ty, jak mam streama, mam 30 FPS-ów na deathmatchu. Coś tu jest, kurwa, nie tego. Mhm. Fajno, fajno. Dobra, muszę to wypierdolić. W tym momencie. Całe muszę to wyjebać. O, teraz to luks, kurwa. Teraz to luks. Kurwa, kurwa. Nie no, kurwa, dobry jest internet na razie. A zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Dobra, jednak jest... O kurwa, jest mało FPS-ów. Jest kurwa ping. Ale nie wiem, to chyba przez to... O, pozdro od Dyszki, ty. Zajebiście jest. Ej, a Dyszka, jeśli mógłbyś mi powiedzieć, to powiedz mi, czy są jakieś lagi, czy coś. Poproszę. Powiedz, czy transmisja ma lagi, czy nie ma, bo mi pokazuje, że mi na najwyższych ustawieniach OBS-a w 21, w 50 FPS-ach stream niby jest. I powiedz mi, czy są lagi takie masne, czy nie ma masnych lagów. No, śmieć jest po headzie. Jebana ciota. Nie no, kurwa. Coś tu jest nie tak. O. Przede wszystkim nie tak jest to, że jest kurwa ping trochę. No i śmieć mnie napierdziela z Negewa. O kurwa, co jest?
Ty, czemu żaden ciapek nie mówi, że to jest tak chujowo? Ja pierdolę. No, teraz to tam. No wiem. Nie wiem, czemu tak jest w sumie. Na OBS-ie mam ustawione, że jest full screen. Skalowanie widoku. Skaluj do okna. Powierzchnia robocza. I teraz powiedz mi, Dycha, czy teraz będzie git? Bo pokazuje mi, że powierzchnia robocza to jest 100%, nie? W sensie cały ekran. No i kurwa AWP player tutaj gościu się odpalił. Ty, ale mam duże opóźnienie odpalone, kurwa, to jest najgorsze, nie? Ja pierdolę, ja nie umiem grać. Ja nie umiem grać w tą grę, nie? Ale zaraz się skupiam nie na tym, co potrzebuję, kurwa. Ej, dwóch oglądających. Fajnie, fajnie. Ej, piszcie coś na czacie, bo nudno w sumie. Ej. Kurwa, mam najwyższe ustawienia streama i najwyższe ustawienia gry. Mam dobry komputer, ale co wam powiem, to wam powiem. No, mam kurwa lagi masne, nie? Dobra, muszę to sobie rozdłużyć. Nie, pierdolę to. Okej. Dobra, Dycha, weź mi powiedz teraz, czy jest lepiej, co? Jakbyś mógł. Czemu komentarz wycofany? Coś ty tam napisał, kurwa. No, kurwa, nie wiem, czemu są takie lagi, ja jebę.
W ogóle to jest jakoś w drugą stronę, jak to kurwa zmienić, ty? Ja kurwie.